Przetestowałem Galaxy Z Flip pięć, także teraz czas sprawdzić zmiany i nowości w Galaxy Z Fold pięć. W liczeniu tych zmian na pewno się nie pogubicie.
To, co według Samsunga jest najważniejszą nowością, to przeprojektowany zawias mechanizmu, co pozwoliło nareszcie składać obie połówki urządzenia bez widocznej luki pomiędzy częściami smartfona. To też nie jest tak, że idealnie jedna strona ekranu styka się z drugą, bo jak pod światło popatrzycie, minimalna szczelina jest zauważalna. Natomiast to jest na tyle niewielka przestrzeń, że nic nie wchodzi pomiędzy ekran, kurz raczej tam się nie zbiera, choć wiadomo, raz na jakiś czas po wyjęciu telefonu z kieszeni trzeba przetrzeć z pyłu wewnętrzny wyświetlacz. Mam też wrażenie, że ciszej klikają magnesy przy składaniu telefonu. Oczywiście nie jest to nic wielce zmieniającego zasady gry na rynku składaków. Ważniejsze znacznie jest odchudzenie konstrukcji. Grubość złożonego smartfona zmniejszyła się o dwa i cztery dziesiąte milimetra, a to naprawdę sporo w kontekście kompaktowości urządzenia, jeżeli w ogóle tak można mówić o składaku. Jest to teraz bardziej poręczny sprzęt. Zmniejszyła się też waga o dziesięć gramów do dwustu pięćdziesięciu trzech gramów, a dalej to sporo. Korzystam ze smartfona, który jest cięższy o, uwaga, sześćdziesiąt gramów od Folda pięć i mogę spokojnie Wam powiedzieć, że i do takiej wagi można przywyknąć. Ramki urządzenia są spłaszczone z delikatnym zaokrągleniem dla lepszego chwytu. Jest ona oczywiście aluminiowa. Na froncie i z tyłu urządzenia pojawiło się nowe szkło Gorilla Glass Victus dwa. Mogę powiedzieć, że telefon nie porysował mi się w żadnym miejscu, to szkło wydaje się naprawdę bardzo twarde i odporne nawet na mikroryski, bo Folda nosiłem w kieszeni z różnymi przedmiotami i nic na ekranie nie widać. I to nawet, uwaga, pod światło. Standardowo jak w Samsungach dostaliśmy wodoodporność, co jest wyróżnikiem Koreańczyków, jeżeli chodzi o składane smartfony. Były plotki, że może będzie również odporność na pył, no ale nie tym razem. Ogromnie mi szkoda, że Samsung nie pokusił się o jakieś odświeżenie wyglądu, bo przeniesienie diody doświetlającej obok aparatów z miejsca pod wyspą to zmiana żadna.
Samsung przy okazji premiery tego modelu w Korei pokazał wąskiemu gronu osób e, prototypy kolejnych, powiedzmy, generacji albo tej generacji, jak mogłaby wyglądać, i były wśród niej opcje z szerszym ekranem. Dlaczego Samsung boi się podjąć tę decyzję, żeby ten ekran powiększyć, o co się aż prosi w składakach Samsunga, to ja naprawdę nie mam pojęcia. Tym bardziej, że ewidentnie ludzie tego chcą.
dwadzieścia trzy i jedna dziesiąta na dziewięć to lepiej niż dwadzieścia pięć do dziewięć w Fold trzy, ale dalej to nie jest naturalna proporcja dla smartfonów. Mocno liczyłem, że już przy tej generacji to się zmieni. W związku z tym obsługa frontowego panelu dla osób z większymi dłońmi jest po prostu problematyczna, szczególnie w momencie, gdy trzeba coś tam wpisać na klawiaturze. Oczywiście możemy wtedy otworzyć sobie duży ekran, ale jednak po coś ten frontowy też jest. Ma on przekątną sześć i dwie dziesiąte cala, co moim osobistym zdaniem jest super, bo wielkościowo to idealny rozmiar w tym momencie, gdy mamy też duży ekran przy sobie. Ten wyświetlacz jest odświeżany w stu dwudziestu hercach.
Nie wymyślę tutaj nic nowego, bo to po prostu ten sam ekran co w poprzedniku. Kolorystycznie jest bardzo dobrze.
Przechodzę zatem do drugiego ekranu, więc musimy porozmawiać koniecznie o zawiasie. Samsung deklaruje dwieście tysięcy złożeń, więc prosta matematyka. Gdybyśmy średnio sto razy dziennie otwierali, zamykali telefon, co naprawdę nie jest raczej wykonalne, no to wtedy zawias skończyłby swój żywot po pięciu i pół roku.
Realnie, zanim to się wydarzy, folia pokrywająca ekran odklei się pewnie z pięć razy, chyba że Samsung poprawił ją tym razem, bo z własnego doświadczenia skorzystania z Z Fold trzy wiem, że po roku folia zawołała o wymianę, ale Samsung na szczęście robi to za darmo w swoim serwisie. Nie zawsze od ręki, bo wszystko zależy od zawiasu, czy nie ma konieczności wymiany całego ekranu, ale to wiadomo skrajne sytuacje, które wtedy wymagają zerowania przez serwis całego telefonu do ustawień fabrycznych, co niekoniecznie jest wygodne dla użytkownika i mnie akurat to spotkało. Taka krótka historia potencjalnych sytuacji, o których uważam, że powinniście wiedzieć przed zakupem. Tak czy inaczej, Samsung zrobił to za darmo w ramach gwarancji, więc no finalnie byłem zadowolony. Nowa folia na ekranie jest twarda, dużo lepiej znosi zarysowania paznokciem. Oczywiście jak się postaracie, no to zarysujecie tę powierzchnię, to jest naturalne. Szczytowo ten ekran osiąga teraz tysiąc siedemset pięćdziesiąt nitów, więc cyferki wskazują, że jasność poprawiono, czyli teraz praca w słońcu jest bezbłędna. Wewnętrzny ekran też jest odświeżany w stu dwudziestu hercach i jest to Foldable Dynamic AMOLED dwa X. Pamiętajcie, że ten ekran jest bardziej kwadratowy niż prostokątny. Tak czy inaczej, do każdego pochłaniania multimediów to taki ekran bije na głowę wszelkie mniejsze panele, no i kropka. Do funkcjonalności i nowości w systemie związanych z dużym ekranem jeszcze wrócę. Tymczasem zabezpieczenia. Skaner linii papilarnych dalej mamy na prawej krawędzi. Jest na dobrej wysokości, ale potrafi często wykonywać przypadkowe skany, przez co blokuje się potem na trzydzieści sekund. Problem pojawiał mi się regularnie, nie występowało to w poprzednikach, ma się rozumieć. Rozpoznawanie twarzy działa, ale nie jest specjalnie żwawe. Sekundę czy półtorej na ogół zawsze trzeba poczekać, nawet przy dobrym oświetleniu twarzy. Tutaj mam wrażenie, że w Z Fold cztery szybciej to działało, albo przynajmniej podobnie. Poprawy na pewno nie ma.
Zmienił się procesor i typ pamięci, co absolutnie nie powinno nikogo zaskakiwać, bo Samsung stara się, aby najnowsze możliwe komponenty znajdowały się w jego składakach.
Pojawił się Snapdragon osiem generacji drugiej, którego rdzeń rozpędza się maksymalnie do trzy i trzydzieści sześć setnych gigaherca. Nowa jest też pamięć U F S cztery zero, czyli obecnie najszybszy typ. To teraz pytanie, jakie warianty możemy sobie sprawić? RAMu do wyboru nie ma, bo wszystkie warianty mają po dwanaście gigabajtów, czyli tak jak w poprzedniku. Najniższa opcja pamięci wbudowanej to dwieście pięćdziesiąt sześć gigabajtów, jest też pięćset dwanaście i jeden terabajt. Oczywiście nie ma co marzyć o slocie na kartę pamięci, więc pozostaje wybór wyższej opcji pamięciowej lub korzystanie z chmury. Przeprowadziłem oczywiście test Antutu. Fold pięć uzyskał w nim aż milion sto dziewięćdziesiąt trzy tysiące punktów.
Wiem, że dla Was ważne jest wsparcie aktualizacji i zabezpieczeń, dlatego od tego zacznę. Fold pięć ma zagwarantowane przez Samsunga cztery duże aktualizacje systemu i pięć lat wsparcia zabezpieczeń. To naprawdę sporo i tym Samsung na tle innych androidowych producentów wyróżnia się. Startujemy z Androidem trzynaście, a Samsung dał nam kilka nowości w nakładce, choć uważam, że one są nieznaczne, a na pewno to nie są nowości z kategorii tych, bez których nie da się żyć. Możemy teraz przyciągać obrazy między oknami aplikacji. Jest możliwość chowania apek w postaci dymków lub przyciągając je poza ekran chwilowo, żeby nam nie przeszkadzało na wyświetlaczu. Dolny pasek apek pomieści teraz aż do dwunastu otwartych programów, co ma poprawić wielozadaniowość.
Tutaj bardzo ważne, bo Samsung zadeklarował, że te nowe funkcje w interfejsie trafią również do starszych foldów. Z jednej strony super, bo użytkownicy, którzy mają poprzedniej generacji, nie są zaniedbani w żaden sposób. Z drugiej strony Samsung sam sobie zabiera argumenty z ręki, żeby osoba mająca Z Folda cztery kupiła Z Folda pięć. Trochę samobój.
Telefon śmiga jak szalony, jest bardzo dynamiczny, zero przycięć, ładne animacje, no to się podoba. Nie miałem problemów z rozmowami telefonicznymi na tym smartfonie, ale to jest Samsung, także co do jakości rozmów to nie mogło być inaczej. Obsługuje on eSIM, jest Wi-Fi Calling w Play czy połączenia przez L T E, to wszystko działa. Mamy N F C, pięć G, technologię U W B, która pozwoli zastąpić kluczyki do samochodu, także oprócz diody podczerwieni jest tutaj wszystko, czego potrzeba. No też wiadomo, nie ma diody powiadomień, ale do tego się przyzwyczailiśmy. W to miejsce jest na szczęście ekran zawsze włączony. Mamy w tym modelu głośniki stereo. Są one na jednej połówce telefonu, więc ten rozłożony już nie daje nam takiego soczystego wrażenia stereo. Głośniki grają z taką samą mocą, to jest bardzo fajne. Dolnego krzykacza można stłumić palcem, ten górny tak łatwo się nie daje. Grają one głośno, czysto, może basowość ich nie jest najwyższa, ale moim zdaniem i tak się bronią. Jacka trzy i pół milimetra nie mamy, ale na przejściówce dźwięk oddaje. Jest bardzo głęboki, scena jest szeroka, dźwięk jest soczysty, no świetnie się tego słucha. Plus basy są bardzo dobrze podkreślone. Akumulator ma po staremu cztery tysiące czterysta miliamperogodzin, ładuje się z mocą marnych dwudziestu pięciu watów, indukcyjnie jeszcze gorzej, piętnastowatowo, także około osiemdziesiąt minut zajmuje pełne ładowanie. A jak z pracą na jednym uzupełnianiu energii? Okolice czterech do pięciu godzin włączonego ekranu to typowy wynik dla tego urządzenia. Czasem mniej, rzadko więcej, ale jeden dzień użytkowania spokojnie zamyka bez stresu o brak energii na koniec dnia. Mówię tutaj oczywiście o takim mieszanym użytkowaniu. Powiedzmy sześćdziesiąt procent ekranu głównego, czterdzieści procent wewnętrznego. Dodać muszę, że Fold pięć niestety wyraźnie nagrzewa się podczas ładowania.
Aparaty względem poprzednika niestety nie zmieniły się, więc mamy kopiuj wklej.
Zatem mamy pięćdziesięciomegapikselową jednostkę główną z optyczną stabilizacją obrazu, dwunastomegapikselowy szeroki kąt i dwunastomegapikselowy teleobiektyw z trzykrotnym zoomem optycznym i optyczną stabilizacją. Anonsowałem w pierwszych wrażeniach, że poprawiono wyraźnie zdjęcia na zoomie. Ciekawe jest to, że powyżej trzykrotnego przybliżenia telefon wtedy jakby dłużej naświetlał zdjęcie i ta migawka jest wydłużona trochę jak w zdjęciach nocnych. Warto być tego świadomym, bo czasami na takim przybliżeniu zdjęcie jest delikatnie rozmazane, co oznacza, że wtedy nie przykładałem się do ustabilizowania urządzenia. Gdy o tym pamiętałem, to fotki faktycznie wychodziły z naprawdę dobrą szczegółowością i ostrością na dziesięciokrotnym przybliżeniu. Trzykrotny zoom jest prawie bezstratny, bo zauważam na nim trochę więcej szumów niż na wyjściowym kadrze. Klasycznie dla Samsunga kolory są cukierkowe, podbite, H D R jest lekko nienaturalny, żeby zdjęcia po prostu rzucały się w oczy. Oddanie szarówki na tych fotkach jest praktycznie niemożliwe, bo wszystko jest takie upiększone. To plus i minus jednocześnie. Wszystko zależy od waszego podejścia. Szczegółów jest nieco mniej niż w serii S dwadzieścia trzy, ale ogólna charakterystyka jest podobna. Fold pięć świetnie panuje nad prześwietleniami i cieniami, wszystko jest idealnie zbalansowane. Szeroki kąt lubi czasami być ciut jaśniejszy w centrum kadru niż na głównym obiektywie. Widać tutaj, że nie zignorowano tego obiektywu, jest on ostry oraz szczegółowy i wielce nie odbiega od głównego oka. W nocy ten obiektyw bez trybu nocnego nie ma w ogóle żadnego sensu. Z nim jest naprawdę ok. Kolory nagle żyją, jest znacznie jaśniej, także powiedzmy ok. Na głównym obiektywie bez trybu nocnego to ziarno potrafi wyskoczyć okrutnie, dlatego tryb autonocny obowiązkowo trzeba mieć włączony. Trzykrotny zoom w trybie nocnym jest używalny, ale już nie możemy mówić o optycznym przybliżeniu, bo Fold chętnie korzysta z głównego oka i ten kadr wtedy cyfrowo przybliża. Efekty są różne, zależy wszystko od światła w otoczeniu. Mamy dwa aparaty do selfie, jeden podekranowy w dalszym ciągu o rozdzielczości cztery megapiksele. Tutaj jest spore rozmazanie, ale jego oprócz wideorozmów do niczego więcej raczej nie będziemy używać. Drugi aparat ma też po staremu dziesięć megapikseli. Fotki są super wyważone, ostre, bez szumu, tak naprawdę no świetnie to wygląda. Do tego telefon potrafi dla tego obiektywu nagrywać wideo z bokeh w cztery K, co jest ewenementem na skalę smartfonów, nie mówiąc już w ogóle o składakach. Wideo obsługuje do osiem K, ale to cztery K nas najbardziej interesuje. Oczywiście filmowo nie oczekuję tego samego co w S dwadzieścia trzy Ultra, ale nie można odebrać Samsungowi, że wyraźnie poprawił się fotograficznie i filmowo, szczególnie na zoomie. Stabilizacja jest bardzo płynna, przełączenie się na inne obiektywy w trakcie nagrywania daje podobne rezultaty pod względem szczegółowości, a na pięciokrotnym zoomie wideo jest takie No całkiem, całkiem. Do tego pokuszę się, że Samsungi ze świata Androidów są obok smartfonów Google najlepiej zoptymalizowane pod social media. Finalnie dla mnie to świetne wideo. Ale się dzisiaj rozgadałem.
Zatem aż tyle nowości, ile oczekiwałem po nowym Foldzie, nie ma tutaj. Z drugiej strony poprawiono ważne rzeczy. Oczywiście na pytanie, czy warto zmieniać poprzednią generację, na tę Wam nie odpowiem, bo każdy musi to sobie sam przetrawić wewnątrz siebie. Jeżeli nigdy nie mieliście żadnego składaka albo mieliście składaka konkurencji, no to mogę śmiało powiedzieć, że Fold pięć w tym momencie, jeżeli chodzi o polski rynek, no trudno, żebym miał sobie jakikolwiek równy smartfon, jeżeli chodzi o smartfony, które się w ten sposób rozkładają. Jeżeli czekacie na słowo polecam, no to jak najbardziej doczekacie się. Także Galaxy Z Fold pięć jak najbardziej polecam. Tyle ode mnie, do zobaczenia.